Widzę, widzę kolejny prezent, który ma trochę wspólnego z gastronomią. To tak jakbyście chcieli na troszeczkę powiedzieć, że nie dbamy o kandydata, a tak nie jest. Dbamy, żeby zjadł i obiad, i kolację, i porządne śniadanie jako pierwszy posiłek. Szanowni Państwo, nie będę przedłużał, bo konferencja prasowa była dość długa, za co przepraszamy, aczkolwiek pytania od lokalnych dziennikarzy są również ważne. To dobrze, że chociaż ci lokalni dziennikarze zainteresowali się tym, co chce przekazać Krzysztof Bosak. Jak wiemy, te największe stacje mają często z tym problem. Po tym, jak coś nagrają, to już niechętnie puszczają na swoich antenach. Więc to dobrze, że byliście teraz z nami. Mamy nadzieję, że zobaczymy to potem w lokalnych mediach i tutaj struktury nam o tym powiedzą. Ja już nie przedłużając, oddam głos naszemu kandydatowi, ale zachęćcie go brawami i okrzykiem. Krzysztof Bosak!
Krzysztof Bosak! Krzysztof Bosak! Krzysztof Bosak! Krzysztof Bosak! Krzysztof Bosak! Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu, witam serdecznie. E, bardzo bym prosił, żeby tutaj zrobić jakieś przejście pomiędzy kamerami, jakby się Państwo mogli roz, rozsunąć, żebym ja widział tych, którzy są na dole. Bardzo bym prosił, żeby trochę, trochę można wejść za nas tutaj na tą scenę, proszę wejść do góry, zrobić tu po bokach wszystkich młodych, proszę wejdźcie naprawdę do góry. Zróbcie miejsce dla kamer po bokach i tutaj zróbcie z przodu. I zapraszam wszystkich, którzy są naszymi sympatykami, podejdźcie Państwo tutaj pod te nasze schody. Będziemy mieć wspólne, piękne zdjęcie, takie jak w Szczecinie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam bliżej. Naprawdę, proszę się, proszę się tutaj e, nie obawiać. E, jeszcze raz poproszę, żeby tutaj Państwo na samym środku zrobili miejsce, żebym ja widział tych, którzy są na dole. Dziękuję bardzo. Dziękuję. A tych, którzy są na dole, zapraszam bliżej, będzie nas lepiej słychać, będzie nas lepiej widać. Szanowni Państwo, Lublin to chyba pierwsze miasto, w którym jestem w tej kampanii wyborczej drugi raz. W pierwszej kolejności chcę serdecznie podziękować działaczom z Lublina, posłowi Jakubowi Kuleszy, Rafałowi Meklerowi. Wejdź, Rafał, tutaj do nas na scenę, żeby było Cię widać. Liderom lokalnym partii Korwin, jeżeli są z nami jeszcze, to niech tutaj wejdą do mnie na scenę ci, którzy odpowiadają za to całe zamieszanie, za zbiórkę podpisów, za... O, zapraszam właśnie tutaj. E, witam, witam serdecznie młodego lidera. E, razem pracowaliśmy w sztabie kampanii wyborczej w poprzednim roku. E, to są ludzie, którzy może są jeszcze liderzy środowiska Młodzieży Wszechpolskiej, która pomagała też nam zebrać podpisy. Zapraszam, pokażcie się tutaj. O, jest Piotr Zduńczyk, bardzo witam serdecznie, czołem.
Słuchajcie, to są ludzie, którym tak naprawdę ja zawdzięczam w tej chwili to, że jestem kandydatem na prezydenta. I wam to zawdzięczam jako ludziom, którzy po pierwsze popierali mnie w prawyborach Konfederacji, po drugie wspierali w zeszłym roku Konfederację, wprowadzili nas do Sejmu, prawie wprowadzili nas do Parlamentu Europejskiego, a w tej chwili, mimo blokady w mediach głównego nurtu, widzicie, co się dzieje, widzicie, jak jesteśmy blokowani, wprowadzacie nas Państwo do pierwszej ligi politycznej. To, że w tej chwili nasze wypowiedzi codziennie już praktycznie są komentowane w mediach głównego nurtu, relacjonowane, że mamy przed sobą tutaj, nawet trudno mi policzyć ile kamer, nie licząc tych wszystkich transmisji internetowych. To jest nowa jakość pokazująca, że ideowa prawica przebija szklany sufit i prezentując nową wizję Polski, wizję Polski opartą na ideałach wolnościowych, konserwatywnych, narodowych, patriotycznych i obywatelskich, że ta nowa wizja Polski zaczyna przebijać się do świadomości opinii publicznej. To, co jest dla mnie charakterystyczne podczas spotkań z wyborcami, może powiem krótko, żeby Państwo też wiedzieli, skąd przyjechałem tutaj, skąd jestem w tej chwili. Jesteśmy po wielu dniach trasy po Polsce Południowej. Dziś przyjechaliśmy prosto z Warszawy, gdzie właściwie wróciliśmy tylko przenocować. Wcześniej byliśmy w Krakowie, Tarnowie, Przemyślu, Łańcucie, Rzeszowie, Oświęcimiu wczoraj. Składałem wieniec w Auschwitz jako pierwszy, pod zamkniętą ścianą, w zamkniętym właśnie obozie Muzeum Auschwitz, które pod pretekstem, proszę Państwa, epidemii i braku wycieczek szkolnych zostało zamknięte. Właśnie akurat wtedy, kiedy wczoraj wypadała okrągła osiemdziesiąta rocznica pierwszego transportu polskich więźniów do Auschwitz, siedmiuset dwudziestu trzech więźniów przetransportowanych z Tarnowa. I okazuje się, że właśnie wtedy, kiedy można by po latach starań niezależnych środowisk patriotycznych i obywatelskich zrobić jakieś wspólne uroczystości, obóz się okazuje zamknięty. Zostałem tam wprowadzony po interwencji, po pertraktacjach z obsługą, tylko na zasadzie korzystania z mandatu posła, gdzie poseł ma pewne instrumenty dokonania interwencji poselskiej tak zwanej. I złożyłem właśnie wieniec, zanim się odbyły te uroczystości z prezydentem Andrzejem Dudą. Do godziny piętnastej zwykli ludzie w ogóle nie mieli tam wejścia. A przecież można było wczoraj jakieś wspólne obchody zainicjować. Można było światu o tym przypomnieć. To okazuje się, że niestety polska pamięć historyczna ciągle jest gdzieś na margines spychana, a jeżeli jest dopuszczana, tak jak wczoraj z tymi niezależnymi środowiskami obywatelskimi i patriotycznymi prezydent Andrzej Duda się pokazał, no to tylko na zasadzie pewnego indywidualnego wyjątku. Prezydent Andrzej Duda, wicepremier Gliński, reszta polityków oczywiście niezaproszona, trzymana pod szlabanem albo łaskawie wpuszczona w obstawie strażnika. Ja i dyrektor Skalik, wiceprezes Konfederacji Korony Polskiej. Tak na marginesie, jeżeli są z nami liderzy lokalni Korony, to też zapraszam, czy może jest tutaj, to się też przywitam elegancko, może...
Pan Bogusław Domański, też witam serdecznie. Także z wiceprezesem Konfederacji Korony Polskiej wczoraj w Oświęcimiu złożyliśmy ten wieniec. Byliśmy wcześniej w Katowicach, byliśmy w Krakowie z Konradem Berkowiczem, byliśmy wczoraj w Opolu. Dobra wiadomość z Opola jest taka, że zainteresowanie naszym wiecem było większe wedle naszych informacji niż poprzedzającymi dzień wcześniej spotkaniami z Rafałem Trzaskowskim i Andrzejem Dudą. Także wczoraj lub przedwczoraj odbyło się w Tarnowie spotkanie z premier, byłą premier Beatą Szydłą, zwołane na prędce po naszym spotkaniu, gdzie wypełniliśmy w Tarnowie w centrum cały plac i było chyba ze trzy razy mniej osób. Co to wszystko pokazuje? Czy to pokazuje, że ja jestem taki szczególnie popularny? Nie, proszę Państwa. To pokazuje, że Polacy się wreszcie organizują, szukają alternatywy i wyrażają poparcie dla alternatywy. Co słyszę podczas tych spotkań? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Przerywanie przemówień, żeby mogli Państwo bić brawo w określonych momentach, to jest umiejętność, której jeszcze przez całą kampanię wyborczą nie opanowałem, ale staram się mówić zawsze z serca, zawsze moje przemówienia są w dziewięćdziesięciu procentach improwizowane i zawsze dotyczą tego, co rzeczywiście się dzieje, co rzeczywiście zaobserwowałem i tym się chcę z Państwem podzielić. Co ludzie mówią podczas naszych spotkań, co jest dla mnie charakterystyczne względem nawet kampanii wyborczych jeszcze z poprzedniego roku. Po pierwsze, pojawiają się osoby niezainteresowane wcześniej polityką. Wyszliśmy poza krąg swoich własnych działaczy i twardych sympatyków naszych partii. Jak kiedyś Kongres Nowej Prawicy, obecnie partia Korwin, jak Ruch Narodowy, Środowisko Narodowe, lokalne organizacje narodowe, narodowe organizacje młodzieżowe, jak właśnie organizacje konserwatywne, jak Pobudka, jak Korona. Wyszliśmy poza ten krąg. Przychodzą na nasze spotkania ludzie, którzy wcześniej polityką nie interesowali się. Niektórzy w indywidualnych rozmowach mówią mi, że pierwszy raz od dawna ponownie zyskują wiarę w to, że w polityce może wydarzyć się coś pozytywnego, że mają kogoś, kogo mogą obdarzyć swoim zaufaniem. Druga sprawa dla mnie charakterystyczna. Pojawiają się osoby, które nijak nie pasują do stereotypu prawicowca i nas popierają. Yy, dziewczyny z niebieskimi włosami. Widziałem na YouTubie klip, gdzie, że podobno to jest jakaś tam zupełnie alternatywna subkultura, czy nie wiem, tam światopogląd, cokolwiek. Przychodzą na nasze spotkania, mówią, że popierają, fotografie robią wspólne. Yy, ludzie z różnych alternatywnych yy, kultur muzycznych, grup. Przychodzą ludzie, no naprawdę czasami bardzo oryginalni. We Wrocławiu mieliśmy człowieka, którego ochrona chyba by do mnie nie przepuściła, gdyby naprawdę nie zadeklarował, że jest sympatykiem, bo wygląda po prostu jak stuprocentowy reprezentant jakichś subkultur. Przychodzą też ludzie, którzy mówią, że jeszcze niedawno mieli poglądy lewicowe.
W Poznaniu dziewczyna podeszła i powiedziała, że ona była w stu procentach za Biedroniem, teraz jest w stu procentach za Konfederacją. Poprosiłem ją, żeby powiedziała to publicznie, macie to Państwo na transmisji internetowej. Dostała mikrofon, powiedziała to do wszystkich, najpierw konsternacja, później ludzie bili brawo. To nie był jedyny taki przypadek. Przychodzą naprawdę ludzie odlegli od poglądów takich, przez, wśród których ja funkcjonowałem całe życie, czyli narodowych, katolickich, konserwatywnych, z tych środowisk, właśnie twardych środowisk patriotycznych, eurosceptycznych. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli nasz przekaz nie jest cenzurowany przez media, jeżeli pokazujemy, że jesteśmy w stanie współpracować na partnerskich, cywilizowanych zasadach, tak jak kulturalni ludzie wychowani właśnie w społeczeństwie dojrzałym to robią, tak jak budujemy standard dobrej współpracy w tej chwili w Konfederacji, to ludzie to doceniają i traktują to jako pewną normalność, której pożądają, której oczekują i której nie mają, bo cała sfera polityczna zajmuje nieustannym skakaniem sobie do oczu, nieustannym rozniecaniem negatywnych emocji w naszym społeczeństwie. A nie taka jest rola polityków, żeby cynicznie rozniecać negatywne emocje społeczne. Nie taka jest rola przywódców państwowych. To, co robi w tej chwili prezydent Andrzej Duda, rozgrywając różne wrażliwe społecznie tematy na korzyść swojej kampanii wyborczej, to, co robi Platforma Obywatelska, to, co robi Lewica, to jest godne najwyższego potępienia, ponieważ rolą przywódców narodowych, rolą tych, którzy aspirują do najwyższych funkcji w państwie, jest pokazanie, że potrafią to społeczeństwo zjednoczyć wokół dobra wspólnego, wokół racji stanu, wokół prawidłowej obrony i reprezentacji własnego państwa. Tego w ogóle nie ma. Chcę powiedzieć kilka słów o naszym programie, który tutaj mam ze sobą. Nie wiem, czy Państwo widzieli, mam nadzieję, że w Lublinie także był rozdawany. E, broszura Nowy Porządek. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, w ostatnim miesiącu Lewica dość mocno zainteresowała się tym programem, zaczęła bardzo uważnie go analizować. Jest tego jeden i bardzo prosty powód. Oni po prostu wiedzą, że rzeczy, które tutaj spisaliśmy, wynikają po pierwsze z naszej wewnętrznej, pogłębionej dyskusji, po drugie oni wiedzą, że my swoje postulaty traktujemy na tyle poważnie, że po prostu będziemy je realizować. I oni już to czują przez skórę, że po pierwsze poparcie społeczne dla takich sił jak my to nie jest żadna nisza pod progiem procentowym, jak różni pseudoanalitycy, publicyści, którzy udają, że się znają na polityce, bo są zapraszani codziennie do komentowania w telewizji, a tak naprawdę nie znają się na polityce wcale lepiej niż przeciętny człowiek, poza tym, że są po prostu nieustannie zapraszani. Oni uważali, że my i nasze postulaty to jest tam maksymalnie cztery i pół procent. Odetchnęli z ulgą po wyborach do Parlamentu Europejskiego. A teraz sytuacja się zmieniła. Konfederacja wychodzi na poziom ponad dziesięć procent. Ja walczę z Rafałem Trzaskowskim o wejście do drugiej tury i danie prawdziwej alternatywy, bo Rafał Trzaskowski wobec prezydenta Andrzeja Dudy to alternatywa pozorna. Konfederacja walczy o to, żeby stać się...
Konfederacja walczy o to, żeby stać się trzecią siłą polityczną w kraju, a bycie trzecią siłą to nie jest nasz szczyt naszych ambicji. Bycie trzecią siłą to tylko odskocznia do tego, żeby stać się pierwszą siłą. Młodzi ludzie licznie przychodzą na nasze spotkania. Nie dlatego, że odpychamy jakkolwiek wyborców starszych. Średnie starsze pokolenie, witamy z otwartymi ramionami każdą osobę powyżej pięćdziesiątego, sześćdziesiątego, siedemdziesiątego, osiemdziesiątego, dziewięćdziesiątego, a nawet setnego roku życia. Jedna z ostatnich żyjących kombatantek Narodowej Organizacji Wojskowej, pani Maria Mirecka-Lorysz, sto dwa sto trzy lata skończone. Była na inauguracji pięć lat temu zaprzysiężeniu nowych posłów. Sam wprowadzałem ją wtedy na galerię sejmową, jak z list Kukiz piętnaście Robert Winnicki został posłem. W tej chwili również jesteśmy w kontakcie. Takich wyborców także mamy. Wyborców, którzy mają więcej niż sto lat, są krytyczni względem PiSu, popierają nas. Ale to jest mniejszość. Dlaczego? Dlatego, że większość starszych ludzi czerpie wiedzę tylko z mediów głównego nurtu albo z prasy drukowanej. Tam nas nie ma. Natomiast jesteśmy w internecie, jesteśmy w niezależnych źródłach, jesteśmy w niezależnych mediach społecznościowych, na profilach, w transmisjach internetowych, które tu Państwo realizujecie. I młode pokolenie budzi się i widzi naszą autentyczność. Do mnie w Katowicach podszedł chłopak, który jak zadeklarował swoje poglądy, to można by odnieść wrażenie, że po prostu on w ogóle nie pasuje do profilu naszego wyborcy. Ale powiedział, że będzie głosował z jednego powodu, ponieważ wie, że będę lepiej reprezentował interesy naszego państwa na arenie międzynarodowej. W sprawach wewnętrznych w różnych rzeczach się nie zgadza. Ale okazały się to dla niego sprawy drugoplanowe względem tego całego ciągu upokorzeń, jakie nasze państwo znosi na arenie międzynarodowej. Wyborcy podejmują decyzje w bardzo, bardzo różny sposób. Daleki od stereotypu, który jest nam prze- przeciwstawiany w mediach, że jest spór prawicy i lewicy, spór PiSu i Platformy, czy tam spór postępowców i tam tych, co chcą, żeby Polska była nowoczesna. My prezentujemy wizję Polski i to jest w naszym programie opartą na pewnej syntezie tego, co uważamy za najbardziej potrzebne i najbardziej wartościowe. Tradycji i nowoczesności, wolności gospodarczej i ochrony interesów narodowych, dużej swobody obywatelskiej i jednocześnie utrzymania suwerenności państwowej i gwarantowania tych swobód przez nasze państwo, a nie uciekania się, żeby tam nam Trybunał w Strasburgu, Trybunał w Luksemburgu, Komisja Europejska, wysłuchanie w Parlamencie Europejskim, czy jakaś Komisja Wenecka, którą pisowcy sami sobie ściągnęli na głowę, żeby nam tu chodziły i sprawdzały, czy my mamy praworządność.
Na koniec tego przemówienia, zanim oddam głos innym mówcom, chcę jeszcze kilka słów zwrócić się szczególnie do mieszkańców Lublina, którzy wiem, że występowali w kontrpikietach wobec lokalnego marszu L G B T i mieli później różne z tego tytułu problemy. Poznałem niektórych z was, rozmawiałem z wami. Wiem, że wiele osób, które nie łamały prawa przez w wyniku nadużyć policyjnych, miały później dozór policyjny, miały postawione zarzuty. Chciałbym powiedzieć, że jako prezydent nigdy nie zgodzę się na łamanie praw obywatelskich polskich konserwatystów, którzy w wielu miastach w Polsce byli niestety, w wielu miastach Polski byli niestety prześladowani za wyrażanie swoich poglądów. Jeżeli ktoś przychodzi na awanturę, jest nastawiony na awanturę i ma później problemy z policją, to jest, można by powiedzieć, logika ulicy. Natomiast osoby, które występowały na pokojowych zgromadzeniach, tak jak w Białymstoku było ogromne zgromadzenie modlitewne, ale były też duże, zarejestrowane, legalne kontrpikiety i protesty. Tak jak osoby, które pokojowo, jak moi znajomi w Rzeszowie wyrażały swoje poglądy i zostały w Rzeszowie spychane siłą, a później spałowane przez policję. Nie uwierzyłbym, że coś takiego jest możliwe, gdyby identycznie nie postąpiono z manifestacją, w której sam uczestniczyłem, z zarządów Platformy Obywatelskiej w Warszawie przed Ministerstwem Edukacji na Szucha. Jak ktoś ciekawy, znajdziecie filmy na YouTubie, gdzie jestem ja zatrzymany, Robert Winnicki zatrzymany, policja zaatakowała naszą pokojową manifestację. Takie rzeczy działy się za rządów Platformy Obywatelskiej, takie rzeczy dzieją się także za rządów PiSu. Dziś człowiek, który odpowiada za tamte działania, były minister spraw wewnętrznych Brudziński, odszedł do Parlamentu Europejskiego, umył ręce z odpowiedzialności, w policji nie nastąpiły żadne istotne zmiany, a on w tej chwili na Twitterze artykułuje jakieś konserwatywne tam krytyki postępu środowisk L G B T. Jest to hipokryzja ciężkiego rodzaju. Nigdy na taką hipokryzję się nie zgodzę. Nie zgodzę się na łamanie praw którejkolwiek grupy Polaków. Uważam, że prawa Polaków, prawa obywatelskie powinny być chronione niezależnie od poglądów i sytuacja, w której mamy tak zwany prawicowy rząd, a ludzie wyrażający protest wobec postępu środowisk nowej lewicy są pałowani, dostają dozór policyjny, dostają zarzuty. W szczególności ci, którzy dostali po prostu przez przypadek, zostali zatrzymani przez przypadek. To jest po prostu całkowicie nieakceptowalne. Uważam, że musimy tutaj twardo, twardo bronić i twardo o tym mówić. Niestety, niestety ta sprawa nie przebiła się nigdy szerzej do mediów ogólnopolskich. Gdyby nie moje indywidualne kontakty z ludźmi, którzy tutaj w Lublinie byli uczestnikami tych wydarzeń, nawet bym o tym nie wiedział. Identycznie zresztą w Rzeszowie, w Białymstoku. Yy, chciałbym też przy okazji pogratulować właśnie tej postawy obrony swoich wartości, bo jeżeli wyrzekniemy się swoich wartości, jeżeli wyrzekniemy się swojej kultury opartej na prawie naturalnym, na tradycji chrześcijańskiej, to niestety dryf w stronę postępującej deprawacji społecznej, takiej jak na Zachodzie, Będzie trudny do zatrzymania, dlatego że żeby cokolwiek powstrzymać, to trzeba mieć do tego silną motywację. Silna motywacja bierze się zawsze z silnych przekonań. To, co Państwo widzą być może w tej chwili w internecie, obrazy anarchii, obrazy niszczenia własnych tradycji narodowych w świecie zachodnim, obalania pomników, niszczenia własności, bicia kobiet nawet, które występują przeciwko e, tym łobuzom, którzy niszczą sklepy, niszczą warsztaty pracy. To jest wszystko upadek społeczeństwa zachodniego. Nigdy nie pozwólcie, żeby w Polsce doszło do tego samego, że będziemy jeszcze za swojego życia świadkami upadku kultury zachodniej na naszych ziemiach. Kultura oparta na wartościach, które zawsze eksponowała partia tutaj, z którą wspólnie stworzyliśmy Konfederację, a więc wolność, własność, sprawiedliwość. Kultura oparta na wartościach, które moje środowisko zawsze stawiało na plan pierwszy, a więc Bóg, honor i ojczyzna. Kultura oparta na wartościach, które akcentuje korona Grzegorza Brauna, a więc właśnie porządek, a więc hierarchia wartości, a więc właśnie rola pewnego porządku obywatelskiego opartego na prawidłowym odczytaniu porządku społecznego. To są rzeczy, które fundują ład społeczny, w którym żyjemy, dzięki którym jesteśmy społeczeństwem nie najbogatszym w świecie zachodnim, ale żyjącym najbardziej pokojowo i z tego mamy prawo być dumni i tego musimy bronić. A gospodarkę rozwijać i nadrabiać zapóźnienia rozwojowe i gromadzić kapitał na inwestycje, gromadzić oszczędności i nie dać się oszukiwać i nie dać się ograbić. Dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie mojego przemówienia. Ja za chwilę zejdę tutaj do Was na dół. Będę poświęcał Wam czas. Nie mamy go tak bardzo dużo, bo będziemy jechać później do Kielc, ale postaram się być tak cierpliwy, jak tylko potrafię. Ja jestem człowiekiem cierpliwym i każdego naszego sympatyka zawsze staram się traktować indywidualnie. Dlatego zapraszam Państwa do kontaktu. Oddaję głos Michałowi Nieznańskiemu, który prowadzi nasze zgromadzenie.
Krzysztof Bosak! Krzysztof tutaj mówił, że za chwilę do Państwa zejdzie, zrobić sobie zdjęcia. To miejsce do zdjęć jest tam, gdzie są wystawione takie nieduże windery Krzysztofa Bosaka, żeby robić tło, ale my odwrócimy jeszcze kolejność. To najpierw my pierwsi chcielibyśmy sobie z Państwem zrobić zdjęcie. Chodźcie do nas troszeczkę bliżej na schodach. Chcielibyśmy mieć fajną pamiątkę z Lublina, a tą pamiątką niech będzie takie zdjęcie jedno wspólne z Krzysztofem Bosakiem, tak zwane selfie, które robi sobie młodzież. Niech takie zdjęcie obiegnie wszystkie media społecznościowe. Niech ludzie zobaczą, jak było nas dużo.